Tutaj jest jakieś odstępstwo od reguły. Koleś, nie dość, że robi pierwszy raz, robi podejście agresywne, to do tego już się to podejście nie udało. To trzeba podkreślić, że mu się to podejście już nie udało. Dlaczego? Bo przy wejściu od razu już miałem wszystko kupione. Pominął cutscenkę, czyli na pewno się już nie udało. A to jest coś, co się nigdy nie dzieje, ponieważ podejście agresywne zawsze wychodzi. Dlaczego zawsze wychodzi? Ponieważ nie ma naprawdę co tu zepsuć. To chyba, chyba, że nie przygotował podejścia z użyciem dostaw Dugana. Wtedy, no ma prawo coś się nie udać. No wtedy tak. Jak na Cayo Perico można sobie, tam bo są takie trzy dywersje, które się robi. Niszczy się buzardy, niszczy się im broń, niszczy się im armor. Tak tam? W zasadzie to nie jest potrzebne, żeby w ogóle przejść. W ogóle, jeżeli chodzi o Cayo Perico, to i tak tych misji takich dodatkowych to jest łącznie chyba ich tylko osiem. I w sobie to jest tylko dywersja. Na kasynie jest trochę więcej. Wiecie, to tam mniejsza. Ważne jest to, że kupił sobie najdroższy salon. Także to jest bogacz, trzeba nazwać. Jest bogaty, dobrze mu się żyje i tym samym wjeżdżamy do kasyna. Zebrał czteroosobową ekipę, no, że jest kasa to wiadomo, no bo to pierwszy raz. Idziemy i zobaczmy, co w takim razie będzie. Widziałem, że on już nie podkrywał wszystkich rzeczy, także no, no trudno, no niestety. Działamy z tym, z czym jest. Nie mam pojęcia, dlaczego pan host wyskoczył z samochodu. Pan host biegnie z buta. Panie hoście, nie wiem czy wiesz, ale istnieje coś takiego jak samochód, Wymy- wymyślili to już dawno. A, ty chcesz iść głównym wejściem. Chcesz głównym wejściem? Dobrze, no to idziemy głównym wejściem. Nie chcesz jednak głównym wejściem. Okej. Jak nie chcesz głównym wejściem, no to nie idziemy głównym wejściem. Jakie bronie przygotował? Najtańsze. Okej, to są najtańsze bronie przygotowane. No dobra, no to wchodzimy. A, nie przygotował przepustek. To też jest istotny szczegół. Czy to jest ten random, który nic nie zrobił? Widziałem wcześniej jeden komentarz, że, ni- że właśnie jest wiele randomów, które widzą, że mogą odpalić, odpalają, lecą, już nic nie robią. I to jest być może to, ten jeden osobnik. Przygotował. Spodziewam się tak, nie są przygotowane dostawy Dugana, dlatego ten napad się nie udał. Naprawdę, podejście agresywne nie ma opcji, żeby się nie udało, jest to niemożliwe. Prawda, nie jest przygotowany. Nie, odpalił się. No to cóż, jak tak wygląda sytuacja, no to wiecie, trzeba zwyczajnie grać bardzo, bardzo ostrożnie. Dlaczego? Ponieważ koleś już padł. Stop, please. Czemu on sam siebie pokonał? To jest moje pytanie. Czemu on w ogóle sam siebie pokonał? O co tu chodzi? Dlaczego on sam siebie pokonał? Czy on zauważył, że nie są zrobione dostawy Dugana i teraz wziął i siebie pokonał, bo już chce stąd wyjść, bo już wie, że to nie ma sensu? Pan host też, też nie jest zadowolony, od razu, o, pominąć chcą. Oni to już pominęli? Tak.
Oni już to pominęli. Ym, no ja, wiecie, ja bym próbował tam dotrzeć do kasyna, a nie tak od razu już rezygnować. Wiecie, tam, znaczy do kasyna, dotrzeć do skarbca, ale no w takiej sytuacji, no, no nie ma co, no. No cóż, no jedyne co mogę doradzić panu hostowi, to by przygotował dostawy Dugana, no bo nic innego nie można zrobić. A tak mu nic nie napisali, to nawet on nie wie dlaczego. Zwyczajnie po prostu... No, no nie rozumie, o co chodzi. Ale widzę, że jesteśmy tak z nim w organizacji. To mogę jeszcze napisać. Nie wiem, czy dobrze to akurat napisałem to ostatnio, ale może szczai, o co chodzi. O, już go bije tam i ten <laughs> koleś już jest. Cóż, ja po prostu poszukam sobie czegoś innego. Tak, bo zbytnio nie jestem zadowolony z tego rezultatu, bo ja wiem, jak to wyjdzie, ale no i tak bym próbował. A jest to szczerze bez sensu. O, proszę. Czyżbyśmy trafili na podejście sprytne ze złotem? Dlatego widziałem, że jeszcze koleś miał przygotowanych Young Ancestora, konserwatorów. Co jest? Czemu tu też masz dwóch przygotowanych? Czemu masz i strażaków, wysokie stawki? Jak masz wysokie stawki, po co ci strażacy? No chyba że robisz, chcesz mieć zniżkę na samochód. To wtedy tak. Wtedy se robisz. Tutaj od razu random mówi, więcej procent mu się należy, dostał dwadzieścia pięć, jest porówno, wszyscy są zadowoleni, chyba. Ale nie wiem, nie, nie czaję, czemu on miał wszystko przygotowane? Czemu zrobił wszystko? Nie musisz robić wszystkiego. W ogóle to jest inne pytanie. Czemu w ogóle, naprawdę, strażaków się tylko robi dlatego, jeżeli ktoś chce mieć zniżkę. Tego nie powiedziałem, zniżkę, ale na wóz strażacki. Czyli no w zasadzie samochód, którego raczej chyba nikt nie potrzebuje, ale no, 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 no można mieć. Zniżkę na wóz strażacki. Dobrze, chodźmy. To nam to szkodzi, jedźmy do napadu. Grupa Z X, no to wiadomo, no najprostsze podejście, no. Tutaj nie ma co się nie udać. Także wchodźcie, wchodźcie, zapraszamy do środka. Widzę, że już droższe bronie wziął po tym gościu, co sobie wychyla. Dlaczego? Jaki był w tym sens? My tych broni nawet nie użyjemy, a przynajmniej nie powinniśmy ich użyć. No i cóż, droga w stronę tak naprawdę skarbca. Ciekawe oczywiście, wiadomo, co wybierze drużyna. Czy to będą schody? A może winda? A może w ogóle pójdą do góry na przykład po tych schodach, albo walną tego gościa. Też się go da walnąć, jego drzwi są po prostu otwarte. No ale pytanie brzmi, po co go bić? Jedź, panie cho- Panie kierowco nasz tutaj. Najgorzej jak się dało. Tutaj od razu pyk. Idziemy schodami. O, to jest coś dziwnego. Nieczęsto idziemy schodami. Dobra, teraz gdzie idziemy? Do góry, na dół? Koleś już wyciągnął broń. Jakby z nią chodził, to dopiero by było. Dobra, przygotował jakieś części z tego, co widzę. Coś tam jest przygotowane. Co prawda nie będzie to w ogóle potrzebne, ale se przygotował. Z jakimś tutaj z hostem. A, host ma nick inspektor tam ileś. Dobra, udało się. Dobra, to niech oni sobie pobiegną. Ja se normalnie aż stanę tutaj i zaczekamy chwilę, tylko jeszcze kawałek trzeba przejść. Dobra, już chyba nie muszę iść dalej. Niech oni sobie idą, tam ja tutaj na was zaczekam, czy coś. No siema, siema, kurde ochroniarzu. Kurde, codziennie ci nic nie mówią. To jest, to jest przerąbana sytuacja. Dobra, tutaj zaraz ci tu przywali. Już tutaj żeśmy się dogadali, kto tu będzie walił. Akurat tobie dzisiaj.
I wypadło na... nie wiem, nie wiem na kogo wypadło. Na kogoś tam wpadło. Mamy podejście na trzy bram... znaczy na, trz-, na, poten-, na cztery bramki, ale były potencjalne niestety trzy. Bo H potencjalnie mogło być otwarte, ale niestety niestety się nie udało. Także ja tutaj otwieram, nie idzie mi to jakoś już szybko, cały czas jest za wolno, bo to zajmie piętnaście sekund. Ja takie drzwi w dwanaście się otwierało, trzynaście. Widzę, że generalnie wszyscy tak, host sobie tutaj idzie, otwiera sobie drzwi, to chyba jedno otworzył, chyba, albo nie otworzył, albo zebrał kubkę, kto to wie co zrobił. Ja tutaj powoli zacznę im po prostu otwierać. Niech tutaj mają, zbieramy im wszystko. Bo wiadomo, im, im więcej będą mieli otwarte, tym większa szansa, że wszystko zbiorą. Albo kto wie, czy nie zrobią alarmu nawet. Bo różnie może to być. I te mi zajęły nawet ok, bo trzynaście sekund to, to jest dobry czas. Dobra, zobaczmy co z tym D. Czy D jest otwarte? Tak, D otworzył. Okej, no to można podnosić. Jak D otworzył, no to spoko. No to zbieramy kasę. A bardziej złoto. Zbieramy sobie złoto, niech tam oni działają. Idą tam na G, no to już zaraz będzie wszystko otwarte. Ciekawe, czy zrobił wiertło, bo mamy tyle czasu, że możemy jeszcze wiertła sobie zrobić. Wychodzi host, okej, no to chyba wierteł nie zrobił, no to wychodzi. Skoro ich, skoro już wychodzi, no to nie zrobił. A ile tam temu zostało? Dużo? Już skończył. Okej, no to jak już skończył, no to spoko. No to wychodzimy. Znowu z inspektorem walimy. Ty, niech będzie. Inspektor Gadget. No, inspektor Gadget. No, przeskoczmy sobie. Kurde, ciekawe, czy to zrobił karty. Co prawda mówię, no te karty nie są takie potrzebne, bo można zwyczajnie sobie drzwi otworzyć, znając odciski palców, ale różnie to może być. Jest jeszcze jego końcówka, bo tutaj ma dwa, jeden, jeden, pięć też to coś oznaczało. W jego grze było to otwarte, w mojej grze jest to zamknięte, standardowo. I w ten oto sposób przegrałem wyścig, bo już mnie wyprzedzi. Ale widzę po animacji, że otwiera sobie kartę, drzwi kartą, kartą, no to sobie zrobił. Broń wyciągnął. Już chyba będziemy z kolby tu oczywiście walić. dwa, jeden, jeden, pięć, yy, to chyba... Nie wiem, coś mi się kojarzy white. I w sumie nic więcej mi się nie kojarzy. Dobra, ja już tutaj swoje zrobiłem. No zobaczymy, co pozostali. Ale... O, alarm zrobili. Nob! Uuu, prezes rezygnuje. Panie prezesie. Zobaczył, że ktoś zrobił alarm i wyszedł. Wyszedł, po prostu. To jest twardy prezes, że tak powiem. Ale jednocześnie zbyt pewny siebie. Czemu jest zbyt pewny, tak powiem? No bo jak wie, że jak to będzie wyglądała sytuacja, no to wiecie, może lepiej znaleźć sobie jednego gościa, inspektorze i po prostu z nim zrobić ten napad. No cóż, no powiem trochę szkoda, bo dwadzieścia pięć procent na takim złocie, no to byłoby nawet spory hajs, to byłoby naprawdę spory. Potencjalnie no mogło, że to byłoby liczyć nawet na sześćset tysięcy, ale no cóż. No cóż, w każdym razie. Napad się zapowiadał dobrze, wyszło jak zawsze, także no cóż. Zobaczymy, czy jeszcze zaprosi, ale szczerze wątpię, będąc tak długo w tym loadingu, że jeszcze się do niego dostanę, także to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.